Cześć, ja nazywam się Jakub Jszyndlar i witam w kolejnym podcaście na kanale CNC Krok po Kroku, na poniedziałkowych podcastach, na których mówię na tematy niezero-jedynkowe i tak trochę się mogę wygadać, zamiast Wam tłuc do głowy typowo edukacyjne odcinki piątkowe. I słuchajcie, dzisiaj będzie takie typowe wygadanie się, jest 5:08, już chwilkę jadę, także no wiecie, 5 rano, jak zwykle musi być podcaścik nagrany. Dzisiaj temat to będzie nijakość w świecie obróbki CNC. Tak bardzo ogólnikowo. Słuchajcie, zaczynamy. Co mam na myśli mówiąc nijakość? Mam na myśli, że poza bardzo wyspecjalizowanymi firmami, które produkują tylko jeden element w milionowych, masowych skalach, większość z nas pracuje w sposób bardzo nijaki pod kątem doboru sprzętu, parametrów i właściwie wszystkiego po drodze. Znaczy się, na pewno korzystacie wszyscy z systemu ER, nie? No bo to jest oczywiste i wszyscy macie standardowe tulejki ER. Ale co jeżeli chcecie zrobić jakieś wykończenie, chcecie zrobić coś dokładnego, chcecie nawet puścić, nie wiem, wiertło węglikowe, żeby ono od razu zrobiło dobry wymiar, a nie tylko mniej więcej dobry. Wtedy też wszyscy pakujemy to w normalne erki, bo tylko to mamy. A przecież nie trzeba inwestować nawet w lepsze oprawki, bo są tulejki precyzyjne, które mają znacznie mniejsze bicie i mogą być wykorzystane w normalnych oprawkach. Ale mało kto z takich korzysta. Nawet jeżeli już ktoś takie ma, to mało kto dba o to, żeby te tulejki precyzyjne były wykorzystywane faktycznie tylko <laughs> wtedy, kiedy są potrzebne precyzyjne i ładuje je normalnie do obróbki. Ok, mam tulejkę, to mam tulejkę, to idę dalej. Podobnie jest z płytkami tokarskimi. Pewnie macie jedno albo dwa opakowania płytek zgrubnych i jedno albo dwa opakowania płytek wykończeniowych, znaczy się może jedne do stali, a drugie do nierdzewki albo do aluminium, ale już nikt z Was zwykle nie zmienia płytek zależnie od tego, co konkretnie obrabia. Czyli nie wiem, na przykład nie macie jednych płytek do obróbki ciągłej, a drugich do obróbki udarowej. I później jest sytuacja, w której chcę przetoczyć szczęki i płytka pada po kilku przejściach i nie mogę przetoczyć szczęk na tokarce. Dlaczego? No bo miałem tylko płytki do obróbki ciągłej. Albo przeciwnie, wszyscy bierzemy łamacz HQ standardowy i on jest ani taki, ani taki, ani zgrubny, ani wykończeniowy, ani do ciągłej, ani do przerywanej, bo on jest do wszystkiego. No i później się dziwimy, że no nie udało mi się osiągnąć super efektów przy toczeniu, albo nie udało mi się wyciągnąć super parametrów, bo coś tam, bo coś tam. No bo znów zastosowałem zupełnie losowe płytki. A to jest trochę podobnie jak z tankowaniem samochodu. Znam ludzi, którzy zawsze tankują za, nie wiem, za 50 zł i tak dobijają do 50 zł, 50 zł, 50 zł, czy tam 100 zł, już zależnie od tego kto i jak.
I ciągle jeżdżą na połowie baku max. Ale tak naprawdę nic nie stoi na przeszkodzie, żeby ci ludzie tankowali też zawsze po 50 zł, tylko żeby raz zatankowali wcześniej do pełna i żeby ciągle byli od połowy baku do pełna baku, zamiast, wiecie, być od zera do połowy. I tak samo jest z płytkami. Jeżeli wiecie, że zużywacie, nie wiem, dwie paczki płytek w ciągu miesiąca na przykład, to nie łatwiej kupić nie jeden gatunek do zgruby, tylko na przykład 5 różnych gatunków do zgruby i wymieniać je zależnie od potrzeby. Będziecie je zużywać nawet rzadziej i zapłacicie nawet mniej za nie tak wynikowo, bo to będą płytki dopasowane do danych rozwiązań, przez co będą się mniej zużywać albo dawać lepsze powierzchnie przy mniejszym VC albo cokolwiek innego. Tylko że jednorazowo trzeba by zainwestować. Taki sam problem dotyczy na przykład chłodziw. No, wszyscy mamy jakieś chłodziwo i okej, ono jest dobre, sprawdza się, dobra, tak jak się sprawdziło tu, to lejemy na wszystkie maszyny, wszystko jest w porządku. A mało kto dba o to, żeby dobrać chłodziwo do materiału. Ja nie mówię o tym, że trzeba wymieniać chłodziwo, wiecie, co tydzień jak robimy inny materiał, czy coś takiego. Mam bardziej na myśli, że w Polsce mam wrażenie, że na przykład w wypadku Blazera to się przyjęło, że korzystamy, nie wiem, z 3 gatunków chłodziw i nie przejmujemy się doborem dokładnego chłodziwa pod konkretną branżę, pod konkretną robotę, bo przyjeżdża handlowiec, zapyta się, co obrabiacie, wy mówicie wszystko, no to on wam daje coś, co jest do wszystkiego. A nagle się okazuje, że wy tak naprawdę nie obrabiacie wszystkiego, bo obrabiacie, nie wiem, 95% zwykłej stali, a reszta to są dodatki. Albo obrabiacie na przykład dużo mosiądzu i no, obrabiacie, a mosiądz to może na sucho, to się nie będziemy przejmować chłodziwem. Ale nie, no są też chłodziwa dedykowane do obróbki mosiądzu, żeby on leciał jeszcze lepiej niż na sucho. I takie przypadki można by mnożyć. Ta beznadziejność i nijakość odnosi się też do sprzętu. No słuchajcie, nie liczyłbym, ile razy jest tak, że byłem u kogoś i mówię, no to dajcie mi, nie wiem, imbusa dziesiątkę, a to i chłopy szukają, bo imbusa dziesiątki akurat nie ma, bo się zgubił. No to czy każda maszyna nie powinna mieć swojego zestawu, nie wiem, kluczy nasadowych z końcówkami, z bitami torksowymi i imbusowymi? Przecież to nie jest duży koszt z punktu widzenia firmy. Nie wiem, taki zestaw kosztuje powiedzmy 300, a czas zaoszczędzony na szukaniu danego klucza czy na męczeniu się z odkręceniem czegoś się szybciutko zwróci w tych kosztach zakupu takich gratów. Idźmy krok dalej. No kto z Was ma na przykład klucz dynamometryczny do imadła? No, myślę, że rękę podniósł 1 na 20. O ile podnosicie rękę przy moich podcastach, wątpię, no bo to <laughs> trochę inny sposób przekazywania. Zakup dynamometrycznego, nawet zwykłego manualnego, nawet takiego o bardzo kiepskiej tolerancji, dajmy na to plus minus 10%, żeby on miał. To najtańszy Chińczyk tak ma.
Jak już macie komplet nasadów, to to już są grosze. I można by do tego na przykład dokupić wtedy jeszcze, nie wiem, końcówkę do ER-ek, żeby ich nie przeciągać. To samo zużycie ER-ek zwróci nam ten klucz. Samo zużycie, samo gniecenie materiału w imadle i to, że operator czasem skacze po tym kluczu, bo nie wie, jak mocno dokręcić, to też się szybciutko zwróci, kiedy weźmiemy pod uwagę koszt zakupu takiego klucza dynamometrycznego. I takie przypadki można by mnożyć je masowo. Nie wiem, fakt, że wielu z Was nie podłącza sieci, a bo trzeba by postawić router, bo coś. Ale ten zakup routerka za 100, 150 zł, ile dzisiaj kosztuje tani router? No nie więcej. Dobra, policzmy 200, już zaszalejmy. To jest godzina pracy maszyny, jeżeli chodzi o przeliczanie kosztów, nie? Powiedzmy, czy tam półtorej, zależy ile liczycie. Nie wnikam na razie w to, ankieta to inna kwestia. A zamiast tego chłopy biegają z pendrive'em i czasem biegają po kilka <laughs> razy, bo trzeba jakieś poprawki, zamiast mieć to wszystko zrealizowane po sieci. Ba, nawet pendrive czasem jest problemem. No kto ma pendrive'a? Gdzie się zgubił pendrive? Ile razy takie rzeczy widziałem? I ja też nie jestem bez winy, bo ile razy ja, nie wiem, nie mam klucza pod ręką i tracę czas. Ile razy ja nie mam pendrive'a pod ręką i tracę czas. Ile razy, nie wiem, coś mi zerwie połączenie na sieci, bo coś kombinowałem i trzeba się poprzełączać. Mam wrażenie, że cała obróbka CNC w Polsce, poza tymi firmami z produkcją masową, no bo tak jak wspomniałem, to jest trochę inna kwestia, właśnie trzyma się kurde na trytytkach i gumie do żucia, a jak coś nie działa, to się psika WD-40, żeby zaczęło działać. Powinniśmy wszyscy zrobić sobie rachunek sumienia i zastanowić się, czy nie warto by było, będąc szefem, zainwestować w niektóre rzeczy, a będąc operatorem zacząć faktycznie rozdzielać rzeczy od roboty do roboty i jako operator czy programista mówić szefowi: słuchaj szefie, lepiej by było wziąć coś dedykowanego do danej roboty, bo to się jeszcze przyda wielokrotnie, zamiast ciągle jechać na jakichś uniwersalach i na półśrodkach, no bo to powoduje później, że jesteśmy nie do końca zadowoleni z tego, co uzyskaliśmy w obróbce na naszych maszynach. Podobnie też jest ze szkoleniami. Ja tu jestem troszkę stronniczy, no bo wiecie, pracuję w firmie, która zajmuje się też szkoleniami, ale no posłuchajcie tego. Ile razy słyszę, że ktoś przychodzi do firmy, nie ma nic wspólnego z Haasem, żadnego doświadczenia z Haasem, no ale mówi mu szef, a to jest podobne do Fanuka, ty znasz Fanuka, to sobie poradzisz. No i faktycznie no, on staje na tej maszynie i sobie poradzi, no bo czemu ma sobie nie poradzić? Dobry operator, jak wspomniałem, jest w stanie obrobić na wszystkim, co ma jakiś serwa, jakiś panel sterowania i przyjmuje jakiś kod.
Ale później okazuje się, że ta maszyna nigdy nie będzie pracować na 100% swoich możliwości, bo na przykład, nie wiem, bo no chłop po prostu nie zna pewnych specyficznych możliwości Haasa i ich nie wykorzystuje przez to. I później jest zdziwienie, że no to ten Haas to nie daje rady, nie robi mi tego i inne maszyny robią lepiej. No zadaj sobie pytanie, może inne maszyny robią lepiej, bo na przykład znasz je lepiej i wiesz, jak je lepiej wykorzystać. I to też jest element tej nijakości w naszej branży, w naszej obróbce CNC. I za tym wszystkim, słuchajcie, idzie też kasa. Bo jeżeli my tak ze wszystkim robimy tak nijako i wszystko robimy tak trochę po łebkach, no to i wyniki obróbki mamy takie nijakie i trochę po łebkach. No i teraz jeżeli wyniki obróbki mamy nijakie i po łebkach, no to maszyna niekoniecznie na siebie dobrze zarabia. Jeżeli maszyna niekoniecznie na siebie dobrze zarabia, to jak oczekiwać, że pracodawca nam dobrze zapłaci? Jakbyśmy przyszli do firmy, gdzie jest taka nijakość i nagle poprawili jej działanie bardzo po przyjściu. Albo jeżeli już pracujecie w firmie i powiecie szefowi, szefie, ja tutaj mam pomysły, jak zwiększyć wydajność i szef zobaczy, ty kurde, faktycznie zwiększyła się wydajność danej komórki, danej maszyny, to wtedy będziecie na innej postawie do negocjacji kasy. Więc jakby dzisiaj chciałbym Was zapytać, czy Wy też macie taką nijakość w firmach i czy Wy zauważacie tą nijakość i czy zastanawialiście się kiedyś, czy nie dobrze by było troszeczkę podnieść ten poziom, troszeczkę zadbać o to, żeby właśnie wyjść z tej codzienności, w której no, robię tym, co mam, na kupmy, poprośmy szefa sami, kupmy, zamówmy, ponegocjujmy, żeby robić to tym, czym się to powinno robić, dedykowanym sprzętem, bo wszystkim nam to moim zdaniem jedynie wyjdzie na dobre, i szefowi, i pracownikom, i mi, bo będę <laughs> miał mniej problemów, z którymi dzwonicie czasem, bo coś nie idzie, bo to jest wina właśnie nijako dobranych narzędzi czy innych elementów. Powiedziałem o obsłudze maszyn, ale też na przykład szkolenia w kamie. Ile razy słyszę, że to ja szybciej zrobię na maszynie niż w kamie. Ja mówię, okej, ale to naprawdę w kamie jest 10 kliknięć, a na maszynie się będziesz długo męczył, ale ja nie umiem. Tak nie umiesz, to poproś szefa o doszkolenie. Pójdź do szefa i powiedz, szefie, ja nie ogarniam tego kama tak, jakbym chciał go ogarniać, żeby robić wydajną obróbkę i pozwól mi, szefie, zamówić szkolenie, żeby się tego nauczyć. No, wyjdźmy z tej strefy nijakości i szarości, spróbujmy się przebić do tej pięknej bieli. Jak to śpiewał Rogucki, chociaż nie jestem jego fanem, ale ten numer jest dobry. Jak długo może trwać irracjonalny stan, jak bardzo można wierzyć w ten prowizoryczny ład, czy jakoś tak. Paranoi nadszedł czas. Postarajmy się porzucić niejakość na rzecz dobrej roboty. To takie dzisiejsze przesłanie. Do zobaczenia za tydzień na podcaście, do zobaczenia w piątek na głównym odcinku. Reszta materiałów jak zwykle z doskoku. Zdróweczka, trzymajcie się, hejo.